Cześć! Dzisiaj zajmiemy się zadaniem dotyczącym logarytmów. Zadanie widzicie na ekranie. Pierwsze, nad czym trzeba się zastanowić, to to, z jakich wzorów w ogóle musimy skorzystać, żeby takie zadanie rozwiązać. Co jest istotne? Trzeba zwrócić uwagę na to, że wszędzie mamy taką samą podstawę logarytmu. Czyli na pewno będziemy mogli skorzystać w tablicach ze wzorów, gdzie jest taka sama podstawa. Będziemy korzystać z tych trzech wzorów. Tutaj wszędzie jest taka sama podstawa logarytmu. Na koniec skorzystamy sobie jeszcze z definicji logarytmu. To jest ten wzór na samej górze. W takim razie policzmy sobie ten przykład. Tutaj po lewej stronie ekranu będą pojawiały się obliczenia, które wykonywaliśmy, a po prawej te, które są obecnie wykonywane. Pierwsze, od czego możemy zacząć, to policzenie trzech logarytmów z dwóch. W tym celu skorzystamy ze wzoru, który się pokazał na ekranie. Oczywiście jest to wzór z tablic. We wzorze R to będzie trójka. Czwórka to jest nasze A, a dwójka jest x. I teraz spójrzcie, jak to trzeba policzyć. Podnosimy dwójkę do potęgi trzeciej, czyli tak jak jest we wzorze x do r. 2 podniesione do potęgi trzeciej daje nam 8. Przypominam, jak liczymy potęgi. Trzykrotnie mnożymy przez siebie 2 razy 2 razy 2. To nam daje 8. Kiedy wykonamy już ten krok, możemy przejść do obliczenia dodawania logarytmu. W tym celu korzystamy z kolejnego wzoru, w którym naszym x będzie tym razem ósemka, a y będzie piątka. Otrzymujemy logarytm o podstawie 4 z 8 razy 5. Po prostu mnożymy przez siebie x i y. To nam daje oczywiście logarytm z 40.
Ostatni krok, jaki możemy wykonać, kiedy mamy dodawanie, odejmowanie, to będzie właśnie odjęcie logarytmu z 40 i 10. Korzystamy z kolejnego wzoru. Tym razem w naszym wzorze x będzie 40, a y to 10. Podstawiamy sobie do wzoru zamiast x 40, zamiast y 10 otrzymujemy logarytm z 40 przez 10. Kiedy to podzielimy, wychodzi nam czwórka. No i otrzymaliśmy logarytm o podstawie 4 z 4. To nie jest koniec zadania, dlatego że możemy sobie wyliczyć, ile to konkretnie będzie. Żeby to zrobić, musimy skorzystać z definicji logarytmu, która podaje, że jeżeli podstawę logarytmu podniesiemy do potęgi b, otrzymamy c. I co jest u nas czym we wzorze? Dla naszego logarytmu a to będzie czwórka, ta, która stoi zupełnie na dole. C to jest również czwórka, a b to jest nasza niewiadoma. Przekształcamy ten zapis zgodnie z definicją. Otrzymujemy 4 podniesione do potęgi b i to ma nam dać 4. Musimy się zastanowić, jaką potęgę musimy wpisać zamiast b. Czyli do jakiej potęgi musimy podnieść czwórkę, żeby otrzymać 4. Oczywiście jest to jedynka. I to jest dopiero koniec naszego zadania. Czyli logarytm o podstawie 4 z 4 daje nam 1. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam do oglądania kolejnych filmików, subskrybowania kanału, dawania łapek w górę, komentowania. Cześć!